Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: zaprawdę powiadam wam, bogatemu trudno będzie wejść do Królestwa Niebieskiego. Jeszcze raz wam powiadam, łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Niebieskiego. Gdy uczniowie to usłyszeli, bardzo się przerazili i pytali: któż więc może być zbawiony? Jezus spojrzał na nich i rzekł: u ludzi to niemożliwe, lecz u Boga wszystko jest możliwe. I tutaj się zatrzymajmy, postawmy kropkę. Skupmy się na tym słowie, na tym ostrzeżeniu Jezusa względem nas, abyśmy nie byli bogaci. Ale tu nie chodzi o pieniądze, naprawdę. Tu chodzi o coś więcej niż o pieniądze. Bo jeśli jesteś bogaty, to stajesz się jak Bóg. A co robi Bóg? Bóg decyduje o dobru, co jest dobre, a co jest złe. Bóg decyduje. Człowiek oczywiście zjadł z drzewa poznania dobra i zła, bo został skuszony przez demona. No i uległ temu, tej pokusie i przestraszył się. Zląkł się, bo spojrzał na siebie, mówi: jestem nagi i mi się to nie podoba. Nie jestem w stanie żyć z tym. Nie, nie umiem żyć tak. To w ogóle człowieku nie umiesz żyć bez Boga. Ale wielu ludziom się wydaje, że jak to nie? Zobacz, do tej pory żyję, dobrze mi się powodzi. Bogaci tak myślą. Człowiek bogaty jest wyniosły, wynosi się ponad Boga. Tak jak to jest napisane w pierwszym czytaniu z dnia z księgi, w księdze Ezechiela. Synu człowieczy, powiedz władcy Tyru, tak mówi Pan Bóg, ponieważ serce twoje stało się wyniosłe, powiedziałeś, ja jestem Bogiem. I dalej czytamy, ponieważ rozum chciałeś mieć równy rozumowi Bożemu, ty chcesz decydować, co jest dobre, co jest złe. Ty, władc, władco Tyru, ty człowieku. My, my decydujemy często, co jest dobre, co jest złe. Przez nasze emocje mm, decydujemy.
Jakby nasze emocje za nas decydowały i my się im podporządkowujemy, a nie Słowo Boże, nie nauka Boga, nie to, co głosi Kościół. Dzisiaj ludzie patrzą na Kościół i mówią, Kościół się skończył, ponieważ z Kościoła wyszły ohydne rzeczy i to prawda. Ale Kościół nie jest brudny. No bo wtedy zaprzeczałbyś tej prawdzie, którą głosisz co niedziela. Wypowiadasz swoimi ustami, jeśli chodzisz na mszę w niedzielę. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół. Nie wierzę, że Kościół jest brudny, tylko że jest święty, apostolski, powszechny. Jest święty. Ludzie, którzy są w Kościele, popełniają grzechy i przez straszne nieprawości wykluczają się z Kościoła. Te grzechy odrzucają y, tych ludzi. Oni sami się odrzucają, wykluczają się z Kościoła i zaciągają na siebie wielkie kary. Nawet jeśli nikt tego jeszcze nie, z, nie rozpoznał, nie osądził, nawet jeśli nikt z ludzi tego nie wie, to Bóg wie, czy moje serce jest wyniosłe, czy nie. No bo jeśli taki kapłan, który ma głosić i rozstrzygać, co jest dobre, co jest złe, ma głosić Słowo Boże, popełni jakiś grzech gdzieś tam po ciemku, żeby ludzie go nie zobaczyli, jakąś okropną zbrodnię, obrzydliwość względem dziecka, drugiego człowieka, no to Bóg to widzi. Bóg widzi, że, to, że ten człowiek stał się wyniosły. I jeśli jeszcze on chce to ukryć, tak jak Kain chciał ukryć śmierć swojego brata, no to Bóg mówi, ja to widzę. Nie zostanie to zapomniane i później wychodzi to na jaw. Ale my, którzy jesteśmy w Kościele, nie możemy przez czyjąś zbrodnię, przez czyjeś grzech zgorszenia odejść od nauki Kościoła, bo wtedy też staniemy się wyniośli. Bo często tak jest, że aha, Kościół, ludzie Kościoła tak i tak postąpili, to teraz ja będę decydował, co jest dobre, co jest złe. I ludzie poganieją. Codziennie spotykam, prawie codziennie spotykam ochrzczonych pogan, którzy odeszli z Kościoła, dokonując apostazji albo nie przyjmując nauki Kościoła.
Zobaczcie, w kwestii tych zwierząt, bo to jest taki temat gorący. Wiem, bo, bo patrzę na komentarze i widzę, że wielu ludzi się po prostu zdenerwowało na moje słowa, że nie można traktować psa jak człowieka. A wielu tak traktuje. Zobaczcie, co Biblia mówi. Księga Wyjścia, dwudziesty drugi rozdział, osiemnasty werset. Kto spółkował ze, ze zwierzęciem, poniesie śmierć. I tu nie chodzi tylko o seks, o współżycie ze zwierzętami. Kto spółkował ze zwierzęciem, poniesie śmierć. Zajrzałem specjalnie do słownika. Kupiłem sobie specjalnie słownik, taki gruby, żeby móc tam zaglądać i, i, i dokopywać się do, do tego, co przed nami często jest zakryte, bo tłumaczenie jest niezbyt do końca takie prawidłowe. Tam jest napisane, że to spółkowanie odnosi się do towarzyszenia. Ewa towarzyszyła Adamowi, była towarzyszką jego życia, bo wcześniej nie mógł znaleźć ża- żadnej pomocy u zwierząt. I Pan zobaczył to i dał mu Ewę. Dał mu y, osobę, człowieka, który jest innej płci, ale ma tą samą władzę, którą otrzymał człowiek od Boga. Pamiętacie, wczoraj o tym mówiłem. Pięć zmysłów, rozum i jeszcze Słowo Boże. Siedem takich władz Bóg dał człowiekowi. Uczynił człowieka na swój obraz i podobieństwo. Zwierząt nie uczynił na swój obraz i podobieństwo. I Adam nie mógł ze zwierzętami wejść w relację. I pojawiła się Ewa. I teraz to ona jest towarzyszką Adama. A jeśli człowiek zaczyna spółkować ze zwierzęciem, traktować zwierzęcie jak człowieka, to tu jest napisane, poniesie śmierć. I dlatego wielu ludzi ma problem z Panem Bogiem, z relacją z Panem Bogiem, bo Bóg stał się człowiekiem. Jeżeli ja dzisiaj kolejny raz spotykam człowieka z psem, bo nie trudno jest spotkać człowieka z psem, który myśli, mm, odpowiada na pytanie, kto jest ważniejszy, pies czy człowiek, mówi, że pies, no to w tym momencie depczesz wcielenie, tajemnicę wcielenia. Przecież Bóg stał się człowiekiem. Czyli ty mówisz, że Jezus nie jest ważny. Ważniejszy jest twój ciapek.
Albo no teraz to imiona takich ludzi nadajemy, znaczy ja nie nadaję, ale ktoś inny nadaje imiona ludzi swoim zwierzętom. No i traktujesz zwierzę jak człowieka, spółkujesz z nim i poniesiesz śmierć. Wchodzisz w śmierć duchową. Grzeszysz przeciwko Bogu. Stajesz się bogaty w swoim myśleniu, wyniosły. Ja wiem lepiej. Ludzie są podli. A ty? A ty jesteś podła? Podły? Ty nie? Nigdy nie byłeś podły? Nikomu nigdy nic złego nie zrobiłeś? No i spotykam takiego pana i mu, ten pan mówi, nikomu nic złego nie zrobiłem. Dobra, mogę ci wierzyć. A przeciwko Bogu zgrzeszyłeś? Ale jak? No właśnie, ale jak? No sam, w sam ten sposób, że, że go nie szukałeś. Nie rozmawiałeś z nim. Nie odpowiedziałeś na jego miłość miłością. W swoim rozumie, który on ci dał, nie szukałeś go. Bo zobaczcie, my szukamy życia po, poza, poza ziemią. Wyciągamy te swoje lornetki wielkie i patrzymy przez te lunety tam w niebo. Patrzymy wielkie, ogromne, wspaniałe jakieś tam gwiazdy, gwiazdozbiory i patrząc na to nie rozpoznajemy Twórcy tego wszystkiego, nie rozpoznajemy Boga. I Biblia mówi, że człowiek jest głupi, który mówi, że nie ma Boga. Mówi głupi w swoim sercu, nie ma Boga. Oni są ohydni, ohydne rzeczy popełniają. Są wyniośli. I jak człowiek jest wyniosły, to później niech się nie dziwi, że Bóg, tak jak to jest zapisane w, w księdze Ezechiela, mm, sprowadzi na, na takiego człowieka, na takich ludzi, na takie społeczeństwo cudzoziemców. Sprowadzam na ciebie cudzoziemców, najsroższych spośród narodów. Zobaczcie, czy to się nie dzieje na naszych oczach, że cudzoziemcy przybywają, najsroższy spośród narodów i, i oni dobędą mieczy przeciwko urokowi twojej mądrości i zbezczeszczą twój blask. No, chrześcijaństwo w Europie jest już zagrożone. Skoro ludzie mówią, chrześcijanie mówią, ja wiem lepiej, co jest dobre, a co jest złe. Niech mi Bóg nie mówi, niech mi Kościół nie mówi, co jest dobre, a co jest złe. Niech mi Kościół, niech mnie Kościół nie umoralnia. <laughs> Wtedy stajesz się bogaty. Bogaty i bogatemu trudno jest wejść do Królestwa Niebieskiego. Niebieskiego. I to powinno nas przerazić, tak jak przerazili się uczniowie, słysząc to.
Któż więc może być zbawiony? U ludzi to niemożliwe, lecz u Boga wszystko jest możliwe, ale ty, człowieku, z Bogiem musisz współpracować. Oto kładę przed tobą błogosławieństwo i przekleństwo. Wybieraj, mówi Bóg. Wybieraj. Tu jest wszystko napisane, a Kościół to poświadcza, poświadcza to, wyjaśnia to. Ja to dzisiaj wyjaśniam. Ja, uczeń Jezusa, który studiuje teologię, który kupuje sobie specjalnie różne książki za wasze pieniądze, żeby, żeby jeszcze bardziej pogłębiać swoją wiedzę na temat Pana Boga, żeby rozum się rozszerzał, żeby On mój rozum poszerzał, żebym był Jego sługą, żebym mógł służyć Jemu i Tobie i innym sobie też. Tak jak Piotr później mówi, o, opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Ja opuściłem wszystko i poszedłem za Nim. Skupiam się tylko i wyłącznie na głoszeniu słowa, na tym, żeby, żeby innym pokazać, jaki jest Bóg, żeby inni zrezygnowali ze swojego ja wiem na ja wierzę. Ja wiem, rezygnuję z tego, przyjmuję wiedzę o Bogu, Jego nauczanie, Jego objawienie i, mówi, ja wie, i mówię, ja wierzę. I wtedy, jeśli wierzysz i twoja wiara jeszcze jest potwierdzona twoimi uczynkami, moimi uczynkami, naszymi uczynkami, to wtedy Bóg mówi, okej, sprawdzę cię, czy jesteś do mnie podobny i jak tak, wejdziesz do nieba, do Królestwa Niebieskiego. Wy, którzy poszliście za mną, mówi Pan, zasiądziecie również na dwunastu tronach, aby sądzić dwanaście szczepów Izraela. Będziemy współsądzić innych, bo poszliśmy za Nim, bo, bo oddaliśmy Mu wszystko, oddaliśmy Mu każdą minutę, każdą sekundę naszego życia. Staliśmy się ubodzy w duchu dzięki Jego łasce. Nie bogaci, bogaci, którzy w swoim rozumieniu wynoszą się ponad Boga, ponad Jego naukę, ponad, ponad moralność. Ja decyduję, co jest dobre, co jest złe. Zobaczcie, te zachodnie narody, Polska też niestety idzie w, w tym kierunku, te zachodnie narody i Polska niestety też, które odrzu- odrzucają chrześcijaństwo, które mówią y, homoseksualizm, tak, L G B T, tak, związki y, takie partnerskie, tak, małżeństwo nie, małżeństwo dla wszystkich, adopcja dla wszystkich, zwierzęta trzeba, no, trzeba wywyższyć ponad człowieka, bo zwierzęta są ważniejsze. W ogóle cała ta przyroda, natura, ten e- ekologizm to jest, to jest to, czego Bóg chce. Tak? Mi się zdaje, że człowiek jest ważniejszy od, od, od zwierzęcia. I jest lepszy, ponieważ Bóg stał się człowiekiem, a nie zwierzęciem. Gdyby zwierzę było lepsze, to Bóg stałby się zwierzęciem, a nie człowiekiem. Więc nie mówcie mi, że Bóg, że człowiek jest ważniejszy od, od że człowiek, że zwierzęta są ważniejsze od, od człowieka. Człowiek jest ważniejszy od zwie, zwierzęcia, ponieważ Bóg stał się człowiekiem, a nie zwierzęciem. A kto spółkuje ze zwierzęciem, poniesie śmierć. Ja tego nie wymyśliłem. dwadzieścia dwa, Księga Wyjścia dwadzieścia dwa, osiemnaście. Sprawdźcie to. Do słowników nawet zajrzyjcie, jeśli mi nie wierzycie. Jeszcze coś, coś na koniec takiego, takiego pozytywnego bardziej. Jezus Chrystus, będąc bogatym, dla was stał się ubogim, aby was ubóstwem swoim ubogacić. Stał się człowiekiem. Bóg stał się człowiekiem. Więc zwierzęta nie są ważniejsze od ludzi. Mam nadzieję, że zostałem zrozumiany i że to komuś pomogło. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.